Nadrabiamy, nadrabiamy, mamy S C P Squad epizod trzeci. Zapraszam serdecznie, moi drodzy. No, jest to drugi kanał, tak? Czy na głównym to wrzucił? Na głównym jest to wrzucane teraz. No ciekawe dlaczego. No ale dobra, niech będzie. Wow, co jest? Ty, i tak go złapali. Gościu już tutaj się denerwował, a i tak go chwycili. Tylko pytanie, czy <clears throat> on jest nie na tyle mocny, że rozwali ten pojemnik, nie? Kontener. Zostawcie lajka, jeżeli wam się odcineczek spodoba, no i... O, ktoś to przeciął. Jak widzicie. Co to za roboty? To jest jakaś nowa... Wally! To jest jakaś nowa frakcja? A nie, to jest od nich, ale kto im to przeciął? Czekajcie, kto ten sznur przeciął? No to pewnie ten plaga, nie? Ten, to wystarczy, że mają tę kartę, jak w Fortnite, nie? I... I no, wow, teraz inaczej wyglądają. No ale widzę, że oni używają plagi, żeby jakby nie robić nowych postaci i oszczędzać na tych animacjach czy coś. Ty, tu jest więcej tych... O kurka, tu jest więcej ich. O kurde, co jest? LOL? To on tak to robi? Ty, gościu jest niezły. Ty, on przygotował tu wszędzie pułapki, lol. O jasny gwint. On ma wszystko przygotowane. Co, go zhakuje, czy co? Zhakował go jakby. Ty, odporny jest na to. Lol.
How do you like my creation?
Jak ci się podoba moje dzieło. I to też jest chyba <clears throat> jakby już wcześniej, wiecie, wzięte z tej serii zombie, nie? Bo on też, też to mówił tam wcześniej. Tak trochę robią re- recycling, nie? Tego wszystkiego, odnawiają. Ty, on wziął... On wziął głowę tego. Jak widzicie. Tego bota. Czy droida, czy, czy humanoida. Ale ładna jakość tej... Kurde, co to jest?
Co? Ci go zhakowali. Patrzcie. On leci za nim. Ikea? LOL! Z S C P trzysta, trzy tysiące osiemset to anomalny, nieskończony sklep Ikea. LOL. Co jest? Sklep Ikea. Jeszcze ta muzyczka z windy. LOL. Ale jego chyba zhakowali. Myślałem, że go zhakowali, nie? LOL, pracownik Ikea S C P. <laughs> Co tu się dzieje? Jakie to jest dziwne. O nie, jest i on. Oj, to raczej nie wygra. Z pracownikami Ikei nie da się wygrać. Oni są niezniszczalni.
The store will be closing in five minutes. We thank you for shopping with us today.
Co się stanie, jak się... Z... O Jezu, nie będzie można z niego wyjść, czy co? Albo on się zamieni w tego sklep...
Store is now closed. Excuse me, the store is now closed.
Aha, okej. No okej, szkoda, że to ma tylko trzy minuty. Powinien robić to dłuższe te animacje. S C P trzy tysiące osiemset. Jest tu napisane kto ten? S C P dziewięćdziesiąt sześć jest to humanoidem, który unika kontaktu. Jeżeli ktoś zobaczy jego twarz nawet na zdjęciu, S C P reaguje rage'em, tak? The Big Zombie is a creation of the Plague Doctor, czyli to jest ten Big Zombie, tak? zero czterdzieści dziewięć. Fajnie, że to jest opisane. <clears throat> Czyli to jest ten zero czterdzieści dziewięć, nie? Ty, on zbiera te głowy tych ludzi, nie? To nie wiem, czy to jest to samo, ale tu jest na pewno ta, co zhakował. Czekajcie. O, tutaj jest widać, jak to jest. No ale jak on tak szybko wziął tę głowę? To jest zastanawiające. Tu tego nie było widać w ogóle, że jak on brał tą głowę, nie?
How do you like my creation?
A czekaj, ty, on też to ma. To ten ma tę głowę? A, to nie jest doktor Plaga, to jest tego monstrum. I on kolekcjonuje jakby te?
No i to te... Ty czekajcie. Myślałem, że tam coś jest tu. Yy, to w ogóle, słuchajcie, w takim razie oni będą musieli jakoś się ulepszyć, bo to nie mają szans w obecnym etapie, nie? Na to wychodzi. Patrzcie, jego też miał taki jakby... Patrzcie, przez chwilę mu to migło. Jakby on też był e, zhakowany, nie? No, patrzcie. On jest twój. On jest nasz. On jest nasz. He is ours. No dziwne. Pytanie, jak to interpretować? Czy to jako, że został zhakowany, czy oni po prostu im się tak te glace świecą czasami, nie? No bo tu jak on go przechwycił, to widzicie. Dziwne. No ale to z tym Ikeą fajne, fajnie zrobili. To jest rzeczywiście jest w IKEA, S C P IKEA? Tak w tym uniwersum? Nawet nie wiem. Chciałbym się tym zainteresować. No i to jest fajne, to takie trochę nawiązanie do Fortnite'a, nie? Albo Fortnite zrobił nawiązanie do S C P, stąd czerpał te karty, które jakby... To jest fajne i myślę, że w przyszłość taka będzie, nie? Ludzie też tak za sto lat czy za ileś tam lat będą mieli wszystko zapisane w karcie i będziemy zmieniać tylko swoją powłokę, nie? Ciekawe, a, nasz, a my będziemy na jakimś serwerze zapisani, nasz umysł i to wszystko. To było ciekawe, nie?